I znowu hentai. Serena, ty się nie możesz już załapać. Tylko jedna osoba. Dobra. Albo autosave, albo potężne lagi. Autosave. Okej, to wygląda... Cóż, na górze macki, na dole macki. Kto kocha macki? Mirak, kurwa. Macki. Dobra, wbijamy. Niechaj się rozłoży. Jesus. Morze macek, pomocy. Zdążyłem. Okej, ten. Tutaj się chyba jeszcze nie mogę dostać, ale i tak muszę czekać. Come on. Ciekawe, co będzie, jeżeli teraz... To naprawdę bardzo głupie, ale... Okej, dobra, nic się tutaj nie zmieniło. Już myślałem, że po prostu korytarz mi ucieknie czy coś. O, spokojnie, Jesus. Tak chyba jumpscare chociaż nie trzeba, prawda? Dobra. Wychodzę stąd. Jesus. Spokojnie. Widziałem wystarczająco wiele hentai, żeby wiedzieć, coś stanie, kiedy taka macka mnie dorwie. Ja. O nie. Znowu czekam na korytarz. Może tylko dla samego klimatu tego miejsca się przebiorę. Okej, tylko dla klimatu tego miejsca, zaraz, zaraz, zaraz. Broni, odekwipuję sobie włócznie. Będziemy chodzić tak. Dobra, więc ruszamy. Do tego cały czas w trzeciej osobie. Wielka kraina hentai. To jest z drugiej strony dobry tytuł na odcinek, ale skoro pięćdziesiąt minut... Dobra, y, skakać! Shit, dobra, zdążyłem. Proszę bardzo. No. Dobra, wbijamy. Rozdział drugi. To wygląda naprawdę fajnie. To sobie akurat wejdę w pierwszej osobie. Okej, then. Co to mi daje? To mi daje crasha Skyrima. Dobra, i znowu tutaj. I te odgłosy sapania, kiedy biegnę.
Dobra. Klimat klimatem, ale jednak... Ja, powiedzmy, że tak delikatnie wolę być jednak dobrze chroniony podczas walki. Dobra, więc zaczynamy. Już tutaj przynajmniej jednego jebakę. Ile ich tutaj jest? Dobra, nie jest ich tutaj aż tak dużo. Dobra, teraz najlepiej kusza na nich. Się sprawdza. I padasz. Teraz. Nie, jeszcze nie teraz. Teraz! Ło, sto łucznictwa. Wiekopomny moment. Teraz właśnie archering, czy tam jakby tego nie nazwać po angielsku, na stówce. To jakieś wolne perki. Na piętnaście procent szans na sparaliżowanie celu na kilka sekund. Nie jest aż takie dobre, ale jednak, come on, to jest perk na stówce, to po prostu trzeba mieć. Nice. Dobra, co my tu mamy? W tym wypadku mi z niego całkiem dobry naszyjnik. Więc zobaczymy. Pierścień remedium. Tak słabiutko bym powiedział. No ale okej, bywało gorzej. Dobra. A więc teraz oczywiście dla klimatu zmieniam sobie z powrotem zbroję. A więc okej, ruszamy dalej. Oczywiście klimatyczny strój. I zaraz, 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 zaraz. Broni. Odekwipowaliśmy to wszystko. Chodzimy tak. Quick save. A więc ruszamy dalej. W wielką magiczną krainę hentai. Ale najpierw co to jest? Okej, to nic nie jest. Tylko takie losowe dildo wystające z ziemi. A więc głębiej w krainę hentai. Kolejny rozdział, już trzeci. Dobra, więc... Ja. Cały czas się zastanawiam, czy to mi cokolwiek daje. Czy to mi po prostu tylko leczy. Tutaj jak mi zaraz będą jacyś wrogowie. No proszę, skąd wiedziałem. Wiesz co, to będzie całkiem interesujące, załatwić go w taki sposób. Oczywiście, że mnie widzi. Jakby inaczej.
Surprise, motherfucker.
Nie, nie widzi mnie. Znaczy nie widział mnie, teraz już mnie oczywiście widzi.
Surprise, motherfucker.
Dobra, dopóki jestem w stanie unikać damage'a od niego. Cholera. To ja teraz mogę mieć problem. Wiesz co, to chyba już będzie następny odcinek, ponieważ serio. Ja nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Jak długa jest ta księga. Okej, czy mi się udało? Udało mi się, nie wierzę, wreszcie. Dlaczego czuję, że będzie tylko gorzej? Dobra, chyba do tego nie, nie chcę wpaść, zdecydowanie. Okej. Cholera. Właściwie? Koniec z tymi gównianymi włóczniami, come on. Przysięgam, zaraz je wszystkie wywalę.
Surprise, motherfucker.
Yeah, to chwilę potrwa. Chyba podczas walki z takimi jebakami upoważnia się do zmienienia sobie poziom trudności na jakiś łatwiejszy, ponieważ serio, ja ich do jutra nie załatwię. W takim stylu. W takim tempie. Ale jest nowicjusz tylko po to, żeby padli szybciej. Ponieważ wiadomo, że oni mnie i tak nie zabiją na tą odległość. Po prostu chcę ich zabić jeszcze dzisiaj.
Serio? Teraz mogę sobie jeszcze po prostu łazić. Come on. Jeszcze znikąd poszukiwacze. Dobra, proszę bardzo. Oczywiście sobie tak po prostu nie będę mógł chodzić po tych mackach. No wiadomo. Wiem chyba coś w Trystanie. Ktokolwiek kto kiedykolwiek oglądał hentai wie coś w Trystanie. Już dwanaście minut odcinka. Wiecie co, ja naprawdę czuję, że z tego może być osobny materiał. Z samej tej czarnej księgi. Jest taka szansa. Co my tu mamy? Wow, zamknięte drzwi. Świetnie.
Surprise, motherfucker.
Jak piękno nowicjusza. Możesz, możesz zone-shotować przeciwnika, który stoi plecami do ciebie, a nie tylko dać mu jakiś damage. O, how nice, co tutaj mamy? Świetnie, mamy tutaj walkę. Mamy coś ciekawego? Gram sobie teraz tak generalnie na nowicjuszu, ponieważ, ponieważ chcę ich po prostu zabić jeszcze dzisiaj. Więc jeszcze nie wiem, czy to będzie poprzedni odcinek, czy następny. Że tak to ujmę. Więc tak czy inaczej dostaję obrażenia nie za wielkie, a ja cały czas dostaję całkiem wielkie obrażenia w tej zbroi. A myślę, że to jest właśnie taka dobra, dobra optymalizacja. On umrze jeszcze dzisiaj, a ja przy okazji też mogę umrzeć jeszcze dzisiaj. Proszę, pełno złota. Nice. Wow. Okej. Nie wierzę, ale zdążyłem. No proszę. Zaraz, czy ten strong był tutaj przez cały czas? Jak tak, to jestem idiotą. Save, no i chodźmy dalej. Szczerze mówiąc, chyba będzie z tego już taki cały odcinek. Wow. To wygląda całkiem ciekawie. Dobra, mamy tutaj to jebactwo.
Surprise, motherfucker.
Jedyny powód, dla którego gram teraz na nowicjuszu, no to po prostu chęć zabicia ich jeszcze dzisiaj. Mówię tak, zmienię sobie teraz na czeladnika, czyli taki poziom, taki powiedzmy, że standardowy. Zabiję ich jeszcze dzisiaj, ale oni mnie zabiją na wczoraj. Tak. Tak jakby to miało jakikolwiek sens. Gdyż przypominam, nie gram w swoim zwyczajnym armorze, tylko w tym bardziej klimatycznym. A więc tak, chodźmy. Dobra, co się tutaj dzieje? Okej. O cholera, może jednak nie. Ja może zostanę w korytarzu. Zabierz mnie stąd. Dobra, czeladniku nie ma aż tak dużo H P. Tak. Złoto, szklane strzały moje. Dobra, ale ruszamy dalej. I te dźwięki fapania. Dobra, ten korytarz się teraz wygnie. Gdzie mnie zabierze? Tutaj.
Dobra. Okej, ogarniam. Wytrzymałość, ponieważ dlaczego nie? Czy tego coś zaraz wylezie? Tylko maska. Dobra. It's hentai time. Ta pułapka jest taka słaba, że nawet kiedy się wystawiam, dosłownie się do niej wypinam, nie, nie może mnie trafić. No, gratulacje. Dzisiaj mamy bardzo zboczony odcinek. Chyba jednak będzie z tego osobny materiał. Tak się przynajmniej wydaje. Ewentualnie pół odcinek czy coś. Znaczy czarna księga, więc raczej pół odcinka to z tego nie zrobię. O cholera. Dobra, czas się leczyć. Znaczy, nie żeby wcześniej już nie było czasu, żeby się leczyć. No i zaś error. Dobra. Teraz Skyrim dzisiaj robi wszystko, żeby mnie wkurzyć. Proszę bardzo. Rozdział czwarty. Ruszamy dalej. No i też czarna księga, a nie to, co było ostatnio. Dobra. To wygląda poważniej. O ja, lód. Czarny klej od duszy. Warto było. Naczynie. Ebonowy hełm. Gumno. Złoto. Dobra, zawsze coś. Okej, to wygląda naprawdę ciekawie. Czekajcie, chyba teraz będzie jakaś cutscenka. Tak coś czuję. Na kilometr. Quick save. No i chodźmy. Na trzeciej osobie oczywiście. Żeby móc cały czas podziwiać naszą, naszą piękną postać. A więc zobaczmy. Co dostaniemy z tej czarnej księgi? Jeszcze więcej macek.
Doskonała robota. Twoja podróż do oświecenia doprowadziła cię tutaj, do mojego królestwa. Tak jak przewidziałem.
Teraz też do niej panie. Dobra, bądźmy submisywni.
Szybko się rozwijasz.
Od czasu zdobycia Ogma Infinium. A teraz jesteś tu i idziesz w ślady mego sługi, Miraaka. Też jesteś smoczym dziecięciem. Ty też chcesz wiedzieć, jak nagiąć świat do własnej woli. Ode mnie nauczył się wszystkiego, co wie. Wiem, czego chcesz. Wykorzystać moc smoczego dziecięcia, by podporządkować świat swojej woli. Tutaj jest wiedza, której potrzebujesz, choć nie było ci wiadomo, że jest ci potrzebna. Drugie słowo mocy.
Używaj go.
Oho, drugie słowo mocnych szyku do B D S M. Serio, nie wiem co brali twórcy, ale...
Wypełnienia twej woli.
Dlaczego ten dodatek jest taki zboczony i przesilony pod tekstami? To jest wszędzie.
Ale to za mało.
Miraak zna ostatnie słowo mocy. Bez niego nie zdołasz go pokonać.
Miraak dobrze mi służył i został nagrodzony. Mogę dać ci tę samą moc co jemu, ale każda wiedza ma swoją cenę.
Mm. Dobra, znowu submisywnie.
Sprawiasz mi radość. Twoja lojalność zostanie nagrodzona. Skalowie przez wiele lat skrywali przede mną swe tajemnice.
Dobra. To jest chyba dobra perspektywa do rozmawiania, gdyż widać bardzo dobrze Hermeusa Morę.
Czas, aby ta wiedza znalazła się w mojej bibliotece.
Nie tylko Hermeusa Morę, ale także dach, który jest nad nim i wiele innych rzeczy. Hehe. A co ty tam mówiłeś? Mm. E, fem... Submisywnie czy... Dobra, tym razem normalnie.
Wiem, że to zrobisz. A wtedy dam ci wiedzę, której poszukujesz.
Ok.
Przyślij do mnie szamana Skalów.
Dobra.
On zna tajemnice, które chce posiąść.
Ub, jakie oko. I zniknął. Mam w tej księgi jakąś moc czy coś? A jakby inaczej. Co my tu mamy? Siła. Anuluj. A tutaj płomienie. A tutaj mróz. Aha, mój wrożony słucha przeciwników lodem. Szczerze mówiąc, to wygląda epicko. Tylko nie wiem, czy potrzebuję tego wszystkich trzech słów. Jak na razie wezmę sobie siłę, ale wiem, że będę to mógł jeszcze zmienić. Teraz zobaczymy. A zwracam sobie do Solstheim, to sobie wezmę później, kiedy już będę miał wszystkie trzy słowa. Jeżeli o to chcesz się zapytać...
Co się stało? Co tam było?
Dużo macek.
Różne osoby mają różne doświadczenia przy czytaniu tych ksiąg.
Lepiej cię nie będę opowiadać mojego doświadczenia, bo mnie nazwiesz chorym pojebem. No tak, powiedzmy po prostu B D S M.
Tego, że Dwemerów tak...
A ty tu skąd?
Serio, kurwa. Smok. Dlaczego ten smok się dymi?
Surprise, motherfucker! Postanowione.
I padł.
Co tu mamy? Smocze kości, smocze łuski, złoto, jakieś tam strzały. Ja, z drugiej strony mogę to nawet podnieść. To teraz to będę musiał sprzedać. Bo chyba sobie tak delikatnie ekwipunek odciążyłem.
Popiół z czerwonej
A więc ta, pytanie. Dusza dla mnie? Czy Nelot tak się nawet zaświecił, już myślałem, że dusz, taka dusza dla Nelota, po prostu. Dobra, dusza dla mnie oczywiście. Na szczęście. Już się bałem, że Miraak się trochę tak z dupy pojawi, no i będzie. Twerkuj. <laughs> Co tutaj się właśnie kurwa stało? Ktoś mi to wytłumaczy. Wiesz co, chyba... Nie chcę wiedzieć, dobra, po prostu nie chcę wiedzieć. Tak przy okazji, jeszcze na scenie przystosowałem tego ulepszonego krzyku. Krzyki. Dobra, zacznijmy od tego. Przymus. Odblokujmy sobie tutaj umysł. Ziemia umysłu. I teraz zacząłem sobie nieugiętą siłę. Jest bodajże tutaj. Jak to teraz wygląda? W wersji ulepszonej. Więc quick save. I... Serana! Stoisz idealnie na linii. O, Karwio też chciał. Czy przypadkiem może któregoś z nich dezintegrowałem? Nie sądzę, ale przynajmniej bardzo fajnie spadają. Nic wam nie jest? Żyjecie? Niestety tak.
Tak. Skalowie mówią też o dniu, w którym będziemy musieli zdradzić swe tajemnice. W którym Herma Mora,
Nie no, mów szybciej, bo cię tak przyspieszę, będziesz miał taki cieniutki głosik, no.
szaman, może strzec tych sekretów, ale też decydować, kiedy
Pospiesz się. Sam się o to prosiłeś.
Niezbędne jest ich wyjawienie. Sądzę, że ten czas nadszedł teraz. A jeśli się mylę, niech przodkowie mi wybaczą. Daj mi księgę. Przeczytam ją. I sam porozmawiam z Herma Morą. Dopilnuję, by dotrzymał słowa. Też mam taką nadzieję. Wierzę, że nie pozwolisz tej ofierze pójść na marne.
Prepare for hentai. Ohohohoho! O Boże! To już wyższy poziom hentai. Dlaczego ze mną tak się nie dzieje? Może lepiej to nie wiem, ocenzurować czy coś.
Ja. Hentai ostatnio zrobiło się bardzo dziwne.
Zrób coś!
Smocze dziecię, otrzymałem od ciebie dar, o który prosiłem.
Co?
W zamian dotrzymam obietnicy, jak przystało na księcia otchłani. Dam ci słowo mocy, którego potrzebujesz, by rzucić wyzwanie Mirakowi.
Okej. To tyle? Myślałem, że to będzie trochę dłuższa fabuła.
Przeznaczenie zadecyduje, czy będziesz jego godnym przeciwnikiem, czy następcą.
Dobra. No i umarł.
Ojcze, cóżeś uczynił?
Nic. To go teraz nie zrzuci z urwiska. Tylko go postawić na tym kamieniu, a wtedy już mogę użyć Fusroda. Come on! Nawet zdechnąć nie potrafisz. A teraz ceremonialny pogrzeb tego smoczego dziecięcia. Time to Fus Ro Dah your ass. Come on! Przeleciało przez niego, a miał przelecieć jego. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Teraz trochę dalej. Serio? Dobra. Widzę, że nie ma innego wyboru. Muszę go zrzucić tam manualnie. Konec, spaść nie potrafisz. Masz za rączkę. No. I to jest pogrzeb. A więc odblokowuję sobie już teraz ostatnie słowo krzyku przymus. Będziemy już teraz B D S M Master, poziom maksymalny. Twój głos porusza nawet kamienie, w miarę wzrostu jego mocy zwierzęta, ludzie, a nawet smoki będą robić co każesz. Wow. Teraz już mogę zgwałcić wszystko co żyje.
Mam trochę pieniędzy, szukasz partnera? Ja ci tutaj usług nie oferuję, no ale dobra.
Szczegóły
Dobra, sponsorujemy, no ponad pięćdziesiąt tysięcy. Stać mnie. Wpadłem na szalony pomysł. Wejdźmy na sam szczyt tej góry, tylko sobie przyzwę konia. Teraz tylko sobie manualnie wejść wyżej. Przełęcz moje Srin. Serio? Riflingi? To moje gówna. U, tam jest coś ciekawego, jakaś flaga. Pytanie, czy wejdę tam bez konia? Tam jest to trochę wyższy punkt. Mech. Dziwny pojazd. To jest ciekawe. Coś dwemerskiego. Wygląda trochę jak statek. No proszę, kufer. Co my tu mamy? Diament bez skazy. Nice. Wygląda jak statek, tylko że statki zwykle nie są tak wysoko. Hmm. Czy to był jakiś statek powietrzny? Właśnie znając technologię Dwemerów, jest to możliwe. To jest najlepsze. Dobra, idealny moment na przyzwanie sobie konia i wbicie sobie tam na górę. To jest taki fajny punkt widokowy. Serio? Mam to i teraz fast travel na sam szczyt. Nice. Tylko teraz, żeby zejść tylko z konia. To jest naprawdę ciekawe. Dobra, potem że teraz zrobię post fast travel na sam szczyt, żeby ten. Żeby być na samym szczycie, a nie tylko obok szczytu. No i myślę, że nie ma lepszego miejsca na zakończenie tego odcinka. Po prostu nie istnieje lepsze miejsce, żeby zakończyć odcinek. Ani też lepsze miejsce, żeby go zacząć. Ale zapewne następny odcinek zaczniemy właśnie tutaj. I tak wiadomo, że go zaczniemy gdzie indziej. Nie jestem za dobry w dotrzymywaniu słowa. No ale tak jest. To było na tyle. Widzimy teraz, gówno teraz widzimy, come on. Poczekam może godzinę, będzie lepsza pogoda. Zawsze musi padać. Być może w następnym odcinku już nie będzie tak bardzo padało. A więc to było tyle. Mam nadzieję, że się spodobało. Jak widzimy, stoimy my prawie po kolana w kamieniu. No dobra, po kolana są po prostu ugięte, nieważne. Ale to było na tyle. Na razie.